Trenażer. Urządzenie służące do jazdy w domu. <clears throat> W domu. Na Neo 2 możesz trenować bez prądu, z prądem, korzystając ze zwykłego stopera, pulsometru, który będzie wskaźnikiem intensywności treningu, licznika rowerowego, smartfona albo peceta. A cały proces wygląda tak. Trenuj. Pij. Jedz. Śpij. Wstawaj rzeźko. Powtórz. Wstawaj rzeźko. Wstawaj rzeźko. No dobrze. Czas na poziomy wtajemniczenia. Poziom pierwszy. Tacx Neo 2 niepodłączony do źródła prądu działa bardzo podobnie jak podstawowe trenażery fluidowe czy magnetyczne. To znaczy im szybciej kręci się jego koło zamachowe, tym większy opór czujemy pod nogami. Jak regulujemy ten opór? W bardzo prosty sposób. Zmieniając przełożenia. Taki trening w ogóle nie jest skomplikowany, a ponieważ jedziemy na trenażerze, możemy wykonać następujące ćwiczenia. Kontrola pracy kolan. Czy nie uciekają na zewnątrz? Czy nie zakreślamy nimi tak zwanej ósemki? To ćwiczenie pomaga uniknąć kontuzji i bólu kolan. Kontrola pozycji na rowerze. Czy nie jadę zgarbiony? Czy nie mam trudności w pochylaniu się do dolnego chwytu? W ten sposób odkrywamy przykurcze, problemy z kręgosłupem oraz niewłaściwym siodełkiem, a także niewłaściwym jego ustawieniem. Jazda na stojąco wymaga większej siły mięśniowej, a więc rozwija ją, w inny sposób uaktywnia nasz gorset mięśniowy i pozwala odpocząć od siodełka. Cenne na trenażerze. I uwaga! Mega ćwiczenie, pedałowanie izolowane na przemian prawą oraz lewą nogą. To ćwiczenie pozwala skupić się na technice pedałowania i może sprawić, że nasz cykl pedałowania będzie bardziej efektywny, pełniejszy, wydajniejszy energetycznie. No i w końcu wysoka kadencja, czy jak kto woli, kręcenie młynka. Ale szybciej trochę. O, to ćwiczenie bardzo usprawnia propriocepcję i sprawia, że nasze pedałowanie będzie znacznie bardziej efektywne. Tacx Neo 2 dzięki wbudowanej w nim mini elektrowni zasila się sam, kiedy pedałujemy. Oznacza to, że nawet jeżeli nie podłączycie go do gniazdka, będzie on urządzeniem w pełni funkcjonalnym. Będzie dokonywał wszelkich pomiarów i wysyłał szczegółowe dane do urządzeń zewnętrznych. No i to światełko. Niebieskie światło oznacza lekką pracę, fioletowe nieco cięższą. Dioda czerwona rozświetli wasz pokój wieczorem, kiedy zaczyna już piec w łydkach.
Drugi poziom. Współpraca z licznikiem rowerowym albo kompatybilnym zegarkiem. Wybierz profil jazdy w domu i zobaczysz, co się stanie. Zarówno licznik, jak i kompatybilny zegarek mogą nie tylko odczytywać dane z Twojego trenażera, ale też nim sterować. Teraz zobaczysz na ekranie swoją moc, kadencję, czyli rytm pedałowania, czas jazdy oraz wiele innych danych. Załóż opaskę pulsometru, a Twój licznik rowerowy będzie widział także Twoje tętno. Zegarek poradziłby sobie i tak z nadgarstka. Trenażer jest wciąż niepodłączony do prądu, a my na ekranie licznika widzimy nie tylko tętno, ale też balans pomiędzy prawą a lewą nogą, moc i wiele innych danych, które chętnie będzie analizował nasz trener. Sterowanie oporem trenażera jest dziecinnie proste. Dotknij czy tam tapnij minus, a opór zmniejszy się. Dotknij plus, a opór zwiększy się, tak jak podczas jazdy pod górę. Na pewno zastanawialiście się, co się stanie, jeżeli tę mini elektrownię podłączymy jednak do zewnętrznego źródła prądu. Wejdziemy na poziom trzeci. Aplikacje. Aplikacja Tacxa umila trening i daje wiele możliwości. Wybierzmy teraz opcję treningu na mocy albo z mocą. Zwróćcie uwagę, że nie będziemy teraz regulować oporu trenażera wyrażonego jako nachylenie terenu, tylko jako moc. Co to oznacza? Różnica jest ogromna, ponieważ w tym przypadku bez względu na to, jak szybko pedałujemy, czy też jaką mamy kadencję oraz jakie dobierzemy przełożenie, aplikacja będzie tak sterować oporem trenażera, byśmy wciąż pracowali z mocą 175 W. Kiedy pedałuję za mocno, aplikacja obniży opór trenażera, tak bym jechał z mocą 175 W, a kiedy pedałuję lekko, tak jak teraz, aplikacja bardzo szybko podnosi opór, tak żebym znowu wrócił do 175 W. Teraz próbowałem przekroczyć 300, aplikacja bardzo szybko ustawiła mnie na wybranych 175 W. Jest to jedna z przyczyn, dla których używam trenażera także w lecie. Opcja treningu z nachyleniem umożliwia nam ustawienie stałego oporu, który oczywiście możemy zmieniać podczas jazdy poprzez plus i minus, ale opór w danym momencie jest stały, a moc, jaką generujemy, zależy od naszej kadencji. Inne możliwości, jakie daje nam aplikacja Tacxa, to chociażby branie udziału w rozmaitych wyzwaniach razem z innymi, wykonanie podstawowego testu wydolnościowego, czy też wybór jednego z wielu planów treningowych. Genialna opcja treningu to filmy. Nie są to jednak zwykłe filmy, które po prostu oglądamy dla zabicia nudy. To konkretne trasy rowerowe z rzeczywistego świata. Kiedy będziemy jechać tą trasą, widzimy, gdzie jesteśmy, a nasz trenażer w połączeniu z aplikacją będzie symulował jazdę pod górę, z góry, a nawet wibracje na nierównościach. I powiem Wam szczerze, że jest to unikalna funkcja Neo 2, którą wyłączam, bo tak naprawdę daje mi ona poczucie szarpania za łańcuch, a nie jazdy po nierównościach. Tak jak teraz po kostce. Kiedy wjeżdżamy na asfalt, wszystko się wyrównuje. Poza tym, na co mi dziury na drodze w moim własnym pokoju? Tak czy inaczej, te interaktywne filmy naprawdę przeniosą Was na dwór.
Gotowi na drugą opcję na poziomie trzecim, najwyższym, interaktywnym? Zwift. Zarówno aplikacja Tacx, jak i Zwift dostępne są na telefon oraz na komputer. Zwift jest światem bardziej wirtualnym, bardziej przypomina grę niż jazdę po realnej trasie, ale spotkacie tam tysiące kolarzy, a nawet biegaczy. I całkiem podobnie jak w oprogramowaniu Tacxa, twój trenażer w porozumieniu z komputerem będzie symulował jazdę pod górę, z góry w zależności od tego, gdzie jesteś na trasie albo jaką trasę wybrałeś. Możesz też wybrać challenge, zawody oraz dowolnie ustawiać trening według mocy. Całą zabawę umila garaż Zwifta, w którym możecie wybierać rowery, riderów, ubiory, skarpetki i wszystko. Interesuje Was kompatybilność? Proszę bardzo. W zestawie z Neo 2 otrzymacie końcówki do szybko zamykaczy, takich jak w szosach, które tu widzieliście, do osi przelotowych w systemie boost oraz nie boost, no i założycie na trenażer zarówno szosy, jak i górale. Uwaga! Jeżeli macie krótkie ramiona korby i długi tylny trójkąt, możecie mieć problem z czujnikiem kadencji. To rzadki problem, ale mi się zdarzył, bo moje korby mają 170 mm długości i długi trójkąt w fullu. Otrzymacie wtedy od Tacxa specjalną przedłużkę. Napęd w Neo jest niesamowicie cichy, a to są jedyne odgłosy, które możecie usłyszeć, kiedy konstrukcja buja się na boki. Jest ona bardzo solidna, ale bardzo dobrze, że elastyczna. Z dwóch względów. Urealnia jazdę, zwłaszcza na stojąco, oraz oszczędza ramy karbonowe. Jeszcze jedna świetna funkcja Neo 2, która jest aktywna tylko przy podłączeniu go do gniazdka, to wirtualne koło zamachowe. Przestaję pedałować, koło nadal się kręci, tak jakbym jechał w prawdziwym świecie. Kiedy wyłączymy wtyczkę, koło wirtualne oczywiście się wyłącza, bo nie ma źródła prądu. Oznacza to, że kiedy przestajemy pedałować, nie podłączywszy się do gniazdka, mamy taki efekt. Nie oznacza to jednak braku płynności pracy tego urządzenia, kiedy pedałujemy. Jeśli chodzi o praktyczność i poręczność tego urządzenia, byłoby nieźle, gdyby nie jedna rzecz, którą Wam za moment pokażę. Urządzenie składa się bardzo łatwo, bardzo fajnie stoi na nóżkach, dzięki czemu można je schować gdzieś za komodą, za szafą czy w domu. Ale po co je chować? Przecież trenujemy często. Ale brakuje rączki. Zdecydowanie brakuje rączki, dlatego ten trenażer noszę w taki sposób. Mam nadzieję, że pomogłem Wam tym poradnikiem. Pamiętajcie, jeździcie, poćcie się, pocenie się jest zdrowe. No i wypoczywajcie, żeby wstawać rzeźko.